Niech mnie licho, bociek! Hej, śpiochu, obudź się! No już, wstawaj! Hej, nie możesz tu spać! No już, zmykaj, wynocha! Ruszaj! Hopla! Zjeżdżaj! <laughs> Dzień dobry panu! <laughs> Chciałem tylko rozmrozić atrament. Co do pracy, proszę pana. To jutro jest Boże Narodzenie i ośmielę się zapytać, czy dostanę po popołudnia wolnego. A Kalifornia czeka już.
Szalony dom, szalony dom, szalony... Nie mogę znaleźć tego paragrafu, szefie. Czy to aby na pewno sprawa maski? Nawet go nie widzieliśmy. Mam nadzieję, że maska ocalał. A pan?
Więc ja jestem cesarzem. Cesarz. Ja jestem cesarzem Rzymu. Trochę mi go żal, a tobie? Mnie właściwie też nie. Ogłosimy jego śmierć.
Dobrze, już dobrze. Uspokójcie się, Bush ludzie. Zacznijmy wreszcie zebranie. <laughs> Niech każdy przedstawi swojego kandydata, faworyta na młodego przywódcę. Jako wódz was wszystkich wspaniałych Bushludów z najwyższą przyjemnością oznajmiam, że mój syn Francis Bush Smyk zostanie pasowany na mężczyznę podczas obchodów 13 urodzin. <laughs> Dave troskliwy, zapobiegliwy, ale bardzo sprawiedliwy. Proponuje panu najnowszą polisę ubezpieczeniową Ninja Mysz. To nie jakiś tam terefer, ale całkowita ochrona. Tak, mój panie, całkowita ochrona. Nasz cel to obrona małych, zaszczutych, słabych myszy. Przez calutką dobę.